Tym razem mamy coś dla fanów dwóch kółek. Już od rana w całej okolicy słychać było charakterystyczny ryk silników, a kierowcy patrzący tego dnia w lusterka mogli przekonać się, że motocykle są faktycznie wszędzie. Uczestnicy czternastego już rajdu Pałuk wystartowali spod harcerskiego ośrodka wypoczynkowego w Smerzynie na jedną z dwóch dostępnych tras. Łatwą i trudną, przeznaczoną już tylko dla motocykli terenowych. Pogoda dopisała, a zawodnicy mogli podziwiać oświetlone słońcem walory przyrodnicze naszego regionu. W międzyczasie musieli zaliczać punkty kontrolne, w których czekały na nich różne zadania. Do wykonania było na przykład pięć okrążeń motocyklem, strącenie pachołka drogowego strumieniem wody z węża pożarniczego, czy jak najszybsze odkręcenie i ponowne dokręcenie koła w samochodzie. Podróżujący trudniejszą trasą musieli wykazać się na przykład opanowaniem podczas jazdy po grząskim, piaszczystym terenie zakończonym zjazdem ze stromej górki. W sumie w wydarzeniu wzięło udział około stu dwukołowców najróżniejszego typu. Po całym dniu jeżdżenia uczestnicy wracali na metę, której miejsce było również w Smerzynie. Najlepsi motocykliści otrzymali puchary i nagrody, choć jak piszą organizatorzy na swojej stronie internetowej, Rajd Pałuk to impreza organizowana w duchu fair play, co oznacza, że nie stawiamy na to, aby zwycięstwo było celem, który należy osiągnąć za wszelką cenę. Uczestnicy mają przede wszystkim oderwać się od codziennych spraw, dobrze się bawić i podziwiać piękno okolicy.
Tylko sobie, wiesz co, jeszcze zapnę hełm. Hełm.
Łeb w łeb.
Trudno, zapraszam. trzydzieści dziewięć. czterdzieści trzy zmieściłeś się w tych pięciu?
Zmieściłem się.
Dziękuję. czterdzieści trzy centymetry.
No to stop. Steering obracasz tu, kładziesz je tu, ono ma wpaść na dół, normalnie, nie? Powoli, bo oni ci stanęli na drodze tylko.
Wystarczy, że się trzyma, nie?
Bo tu w lewo pod tą górkę.